Witam ponownie i witam znów w kolejnym odcinku z serii Let's Play Half-Life. W poprzednim odcinku doładowałem jakiegoś dziwnego stworka, którego uznałem za zmutowanego goryla z wschodniej Azji. No tak wyglądał, no. Nie czepiajcie się. A teraz mam drobną wycieczkę, nie wiadomo gdzie, jakimś dziwnym... O! Hej!
Freeman, I've been waiting for you. One of your scientist pals said to give you a message. You're supposed to take this old rail system up to some kind of satellite delivery rocket. I don't know where it is exactly, and the old guy was so worried about getting out of here alive, he didn't tell me.
Aha.
Main thing is, the military aborted the launch, so when you do find the rocket, you'll have to get up to the control room and launch it yourself.
Aha.
He said something about a Lambda team needing the satellite in orbit if they were ever gonna clean up this mess.
Brrr. Co? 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 Eee, tak, tak, masz rację, ale o co chodzi? O czym on właściwie mówi? O, doskonale, stój tam, stój tam, wiesz co? Mam propozycję. Sprawdź, czy ten, y, czy ten wagonik ma dobre hamulce. Hmm. Okej. Okay. Ja! Prądzio. O, jak mi przykro. No jak mi niezmiernie przykro, tu jest woda. I to nadal jedzie. Ha! Bomba gadżet. Widzę, że ta woda jest również pełna energii. Normalnie Vita Mineral. Mineral Vita, Vital. O, coś tam z prądem. Marny żarcik. Poprawię się. U, stop, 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 stop. To cofamy się, cofamy się, cofamy. Ale nie tu. Brr. Brno! To też jest pod prądem. A, też jest pod prądem. Dobra, i tak tam nie chciałem iść. Jedziemy dalej. Pojechałem dalej. Cokolwiek. Tak, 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 super. Tu zapewne jest... Uuu, dużo ka... Eee, mój, mój, mój pociąg! O. Hello!
A, hał, hał. A, tam pewnie coś jest. Na wszelki wypadek. Tam na pewno coś było. Au, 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 znowu prąd. Na dłuższą metę ten prąd jest bardzo orzeźwiający. Nawet bardziej niż bym chciał. Hmm. Okej, gdzie mnie poprowadzi? A tu mnie poprowadzi. Stop! Mhm. Za dużo was tu. Au! Nie pluj, bo to nie higieniczne. Ten mi szczeka, ten mi pluje. Za dużo tu tych mutantów. Fa! Nie fajowo. Skąd tu tyle tych... Właściwie po co ja tu przylazł? Dowiedzieć się tylko, że tu jest rakieta. Super. A jakiś inny dobry powód? Może tam. Hmm. Tam na pewno da się przeskoczyć. <laughs> Ale to nie jest dobry pomysł. Odkażamy wodę. I to był zły pomysł. To był bardzo zły pomysł. A teraz muszę się... Hmm. Mhm. Okej. Tak, to było zamierzone. W pewnym sensie. A.
Spadaj. Wydawało mi się, że... O właśnie. Jeden. Jeszcze jeden tu gdzieś powinien być. Prawda? Gdzie jesteś? Tu jesteś! Aha! Dobra, udało się. A tak z grubsza to gdzie ja jestem? O! No chyba chory, jakiś zielony język. Dużo sprzętu, dobrze. Zepsuta winda. Niedobrze. Uuu, a to? A to jest gadżet dwudziestego pierwszego wieku. Mina pod, do podkładania. Super. Się podoba prezent. Dziękować, dziękować. A teraz ja spadać, bo mieć jeszcze dużo zajęć dzisiaj. Do wyko... Kwak. A nic. Dobrze, że i tak się udało. Tak, tak, tu już byłem. Jedziemy, wrzucaj trójkę i... Going somewhere. Somewhere R. Jackson. I jedziemy nie tam, gdzie ja bym chciał. Gdziekolwiek to jest. Znowu kabel. Jedziemy na wprost. A nie jestem pewien, czy powinienem tędy jechać. Chyba już tu byłem. Wait, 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 wait. Cofnij, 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 stój, stój! A! Dobra, jedziemy do przodu. Gdziekolwiek mnie to zaprowadzi. Jedź, jedź, jedź. Sypie się sufit. To źle wyglądający dobry znak. W pewnym sensie. Okej. Wygląda dość bezpiecznie. Powiedzmy.
Mm-hmm. Pracowałem na kolei, całe dnie tu tak. Strzelałem do kosmitów albo do zmutowanych zwierzaków. Tak. To się wcale nie rymuje. A ja się tym te nie przejmuję też. Hmm. Bo się tym nie załamuję. Po kule strzelę im w łeb. Wiem, beznadziejny jestem, jeśli chodzi o tworzenie piosenek. Uuu. A, taki to bajer. Okej, okej. Hmm. To chyba o to chodziło. Naprzód, ty mój pociągu! Żegnaj, robaczku. Yy... Tędy. Znowu kabel. A, i to tutaj teraz. No widzicie, jakie to proste. I w, w miarę logiczne. No i wygląda na to, że to koniec mojej... O, litości! Lud... Au. Dobra. Argumenty. No wyjdź za tej osłony! A, a. Hmm. Nie całkiem o to mi chodziło, ale też ujdzie! Nie wybuchaj, nie wybuchaj! Wybuchaj, wybuchaj! Hmm. And... Ha! I ja już będę na ciebie czekał. Chyba. Kręci mi się w głowie. Nie strzelaj. Gdzie jesteś tutaj? Wiesz, jak ciężko trafić przy, przez te kręćkołki? To nawet... Iha! To było ciężkie lądowanie. Dobra. Zmieniamy taktykę. Aaaa!
Bum. Ja chyba mam jakiś uraz do wybuchów. Co to? To po jakiego grzyba to tu jest? A, bo to w dół jest. No. Dostawa specjalna! No co, to nie była przesyłka specjalna. Przesyłką by był, nie wiem, to, to wybuchające na przycisk. A to po prostu była odpowiednia dostawa. Na nieżądanie. Nikt nie żądał, a i tak dostał. Shut the fuck up! Dziękuję. Tam się chyba nie chce znaleźć. Ej! Yeah! Uuu! Hello! Nie! Krótko na temat, ale straciłem tyle czasu, prawda? Chodź, kocie. Dziękuję. A teraz czas zejść na dół. Znowu. Doładować się odrobinę. Bez tego pancerza to jednak jest minimalnie trudno. Ale nie narzekam, nie narzekam. Dobra. Ponarzekam za chwilę. Ale tam była naprawdę fajna zabawka. Jedziemy, jedziemy, jedziemy! Chodź tu. I dawajcie zabawkę. <laughs> I takie coś ja rozumiem. dwadzieścia milimetrów czystej interwencji. A, interwencji. Chociaż lepiej by brzmiało, nie wiem, dwadzieścia milimetrów czystej siły przekonywania. Albo uroku osobistego. O tak, urok osobisty będzie idealny.
Nie wiem, do kogo tam strzelacie, nie obchodzi mnie to. Eee! Uprzedzaj, że będziesz strzelał, co? To był idealny moment, żeby uprzedzić, że będziesz strzelał. Good night. Łobudu. Wiem, że tu jesteś. No jaki kuloodporny, no. Chyba nie wybuchniesz. Przynajmniej ty nie jesteś kuloodporny. A twoi koledzy są kuloodporni? Mam nadzieję, że nie. Hello. O, w magazynie nic nie ma. Jakże mi miło. E, no co oni się na żarnik kevlaru, czy jak? To jest shotgun, to powinno zabijać jednym strzałem. Powinien powodować z, z zasady ciężkie zatrucie ołowiem. A tu nic. Jakiś wadliwy model. A, to nie wygląda dobrze. A wręcz nawet kiepsko. Bez możliwości. Mam nadzieję, że tu jest... No... Wyjątkowo bym się ucieszył bardziej na apteczkę. Tak, tak, tak. O cokolwiek powiesz. Mhm. O! Mhm. Jop. Powiedz, że tu jest apteczka, powiedz, że tu jest apteczka. Jest apteczka, jest apteczka. Ha, ha, przeżyję. Nie wiem jeszcze jak, ale na pewno przeżyję. Dobra, pójdziemy piechty. Bezpieczniej. O! Hmm. No. To był taki, nie wiem, bardziej teleport, który... Ała.
Not go. Wy jesteście zawsze dobrze wyposażeni. Macie apteczki? Nie macie apteczek. Proszę. Aki. No. No stay alert. Wybuchnie? Nie wybuchnie. E, stay alert people. Do kogo on to właściwie mówił? Hello.
Okay, we might live longer if we work together.
Bar- bardziej, by, bardziej właśnie bym się cieszył z apteczki. No, no check-in, no check-in. Ojej. Ja zastrzelę tego, a ty idź się pogadaj z nimi.
Got one!
Serio? Dobry jesteś. No. Nie strzelaj mi w tyłek!
Stand back!
Ech. Dobra. Najpierw to, najpierw to, to jest priorytet do przeżycia tutaj. To jest... Yy, niekoniecznie priorytet, ale też się przyda. O nie, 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 nie. Nie strzelaj, bo nie umiesz.
Whoa, that was close.
Au. Au. Podwójne au. Dobra, wie. Very not likely, au. Auć! Wracamy się, wracamy się, wracamy się. Medyk. Sam jesteś medyk. Też tak sądzę, cokolwiek to znaczyło. Papa. Tankujemy. Dobra, dobrze, że te save'y nie są bardzo daleko stąd.
Chodź tu.
Okay, I'll cover you.
No. Dużo lepiej. Teraz będzie szybciej. Bolało? Zginąć? Nie bolało. To zaboli. Kaszem. Sam jesteś kaszem. Uuu. Materiał!
Minor fracture detected. Power, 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 fifteen percent.
Au. Hmm. A, taki bajer. Paliwo wam ucieka, wiecie? Możliwe, że wiedzą. Where are you, Pikachu? Tak, tak. Mam więcej pestek! To nie było przewidziane, ale i tak zginiesz. A, jest mój wózek! No i tym fa- sensacyjnym faktem zakończymy ten odcinek. Dzięki za oglądanie kolejnego z odcinków Let's Play Zagrajmy Half-Life. Komentujcie, subskrybujcie, zapraszajcie znajomych. I ogólnie na, oglądajcie mnie następnym razem. Dzięki i do zobaczenia. Hej!